Witam Was w kolejnym vlogu. Maja już rano wstała, od razu dorwała się do swojej zabawki. Teraz Mai daję jedzonko. Chodź, Majeczka. Chodź, masz już śniadanko, no. Nie tutaj, tylko w miseczce. I dzisiaj na śniadanie mamy dla dziewczyn skórki. Świnki są teraz na wybiegu. Ja im w międzyczasie sprzątam. Nie wiem, czy słyszycie w tle to kwiczenie, ale właśnie prosiakom przygotowałam obiadek. I dzisiaj dostaną paprykę oraz marchewkę. Jest jeden kwik. Już daję dziewczynom jedzonko. Jeszcze jedna miseczka i trzecia miseczka. I dzisiaj dostały paprykę i marchewkę. Też im właśnie sianko dosypałam do paśnika. Wyszłam z Majką na spacer. Chodź, Maja, tu idziemy. Tą dróżkę. Trochę podmarznięte, więc słuchajcie, zobaczcie, jakie to duże łapki. Jakiś piesek przed nami duży był na spacerze. Duże łapki zostawił. Ślady.
Widzę łapki.
Idziemy sobie prosto. To jest trochę cienia, bo w ogóle dzisiaj jest bardzo słoneczny dzień.
W niektórych miejscach już śnieg stopniał, ale w niektórych jeszcze się utrzymał. W ogóle jest tak, że u nas, tu gdzie teraz mieszkamy z Majeczką, to śnieg właśnie bardziej się utrzymuje, a jak jadę do mamy, to tam okazuje się, że już śnieg stopniał. Więc tu jest chyba, nie wiem, może o 1 czy 2 stopnie chłodniej. Kochani, nie wiem, czy to widać, ale na środku drogi są sarny.
Dwie. Dwie.
Maja chciała je pogonić, ale nie zdążyła. Nie wiem, czy to było widać na nagraniu, bo te sarny bardzo się wtopiły właśnie w tą trawę. Ale w ogóle jestem zaskoczona, bo to jest ta dróżka, co my nią chodzimy normalnie na spacerek. Tak prawie za każdym razem i tu są sarny nagle. A ten las przecież nie jest znowu aż tak blisko. A nie wiem, może... I one też tam poleciały, więc one może sobie w tym sadzie siedzą też. Wiem, że nie wiem, pierwszy raz spotkałam w tej okolicy sarny.
Może mu tam zostały jakieś owoców, to tam jest.
No bo przecież ten las to jest dopiero tam daleko, tam gdzie kiedyś doszłyśmy, to jest kawał drogi. A to nie ma jakiegoś znowu tak blisko, żeby był ten las. Znaczy dobra, jest po tamtej, ale nie, tam to nie jest taki las, tylko bardziej taki lasek, nie jakiś, wiecie, żeby to był las. Tylko taki dużo jest drzew rzeczywiście przy górce. A to w ogóle z innej strony, więc nie tutaj. A się tak zastanawiam, może no to sad, bo to jest jakby drzewa z sadu. I może rzeczywiście one gdzieś tutaj sobie przychodzą. Wracamy ze spaceru. Dzisiaj będzie mała metamorfoza w moim pokoju. Jak widzicie, wyciągnęłam wszystkie ubrania z szafy. Być może też przy okazji zrobię jakiś porządek i pozbędę się już tych ubrań, w których raczej nie chodzę. Szafa jest w tym momencie pusta, możecie zobaczyć. Nie mam w niej nic. Tutaj również, bo planujemy przenieść tą szafę. Czyli tutaj w tym miejscu, gdzie są świnki, gdzie jest klatka i ich stolik, no to to będzie przeniesione właśnie na tą ścianę, tu gdzie jest szafa, a szafa będzie przeniesiona w tym miejscu.
Taki jest plan. A w tym miejscu będzie toaletka zaraz przy łóżku i później jeszcze planuję dokupić regał, który będzie też obok toaletki. I chcę Wam pokazać już, jak teraz wyglądają zmiany w moim pokoju. Więc szafę mam po tej stronie. Tu na razie ta pufa zostaje, ale być może później będzie w innym miejscu. Komoda, nic się nie zmieniło, biurko. No i oczywiście po tej stronie jest łóżko tak samo. No a świnki są przełożone właśnie na tą ścianę, więc o właśnie taka zmiana. Po prostu zamieniliśmy szafę ze stolikiem z świnkami. No i świnki po prostu będą na tej ścianie. A wydaje mi się, że tutaj teraz tak ładnie wygląda jako taka całość. A wtedy tak ładnie nie wyglądało, jak jednak była po tej stronie klatka, a klatka będzie właśnie w tym miejscu. Jak są otwarte drzwi, no to właściwie świnki są tak za drzwiami, można powiedzieć, schowane. I dzisiaj właśnie tak będę spędzać wieczór. Zaczęłam serial pod tytułem Szadź. Nie wiem, czy kojarzycie, znaczy ja już oglądałam któryś sezon. Maja mi oczywiście przy tym towarzyszy, chociaż teraz gdzieś widzę ucieka. Do tego jeszcze mam chipsy. Maja zrezygnowała z oglądania ze mną. Poszła do legowiska. Tam się układa. Oczywiście mam też herbatkę. No i wiadomo, kocyk. Powiem wam, że to jest chyba moje ulubione właśnie spędzanie czasu tak wieczorem, zwłaszcza w te zimowe wieczory, kiedy jest tak wcześnie się ściemnia. To właśnie bardzo lubię sobie coś oglądać na łóżku, pod kocykiem z ciepłą herbatką. No i oczywiście z jakąś przekąską. Dzisiaj akurat chipsy, więc tak niezdrowo, no ale od czasu do czasu można. Czasami jest coś słodkiego, różnie to bywa. Zazwyczaj Maja ze mną leży. Więc ja już obejrzałam jeden odcinek właśnie serialu Szadź. Nie wiem, czy kojarzycie, jest to serial kryminalny. Miał już kilka sezonów. I jeszcze oglądałam List do M. I to jest najnowszy film. Znaczy, on oczywiście był pewnie w grudniu, tylko że ja go teraz dopiero oglądałam. No jest tak trochę nie w temacie, no bo jest styczeń, a ja oglądałam świąteczny film. No ale wcześniej nie miałam okazji go obejrzeć. Także teraz sobie dopiero obejrzałam. Witam Was już w kolejnym dniu, a właściwie jest już chyba 2 dni minęły, więc już 2 dni później. I chcę Wam pokazać moją toaletkę, już przyszła, tata mi ją złożył. I tak się prezentuje. Tylko właśnie nie było w zestawie do niej żadnego taboreta ani krzesła, więc mam taką małą pufę. A myślę, że w przyszłości właśnie zakupię jakiś specjalny taboret, po prostu ogólnie taboret lub krzesło do toaletki.
I ma ona dwie półeczki, więc też myślę, że nagram Wam później, jak ją sobie zorganizuję już. I ma jedną szafkę, szufladę właściwie. I tak wygląda szuflada na kosmetyki. Więc na pewno sobie tutaj wszystko ładnie ułożę. I Wam też pokażę, nawet chyba w tym filmiku będę to robić, więc Wam od razu pokażę na tym vlogu. Nie wiem, czy mnie słychać, bo idę przy jezdni, więc jeżdżą samochody. Może być słabo słychać, ale idę właśnie do sklepu, do Biedronki, do Pepco. Ogólnie idę na zakupy, więc myślę, że potem może nagram Wam jakiś haul zakupowy, jak będę kupować coś ciekawego, jak trafię. Pokażę Wam, co kupiłam. Trochę rzeczy jednak kupiłam i głównie zakupy robiłam z myślą o organizacji mojej toaletki. Ale kupiłam również też jakieś rzeczy walentynkowe, więc może te walentynkowe Wam pokażę na początku. To jest coś dla Mai. W Pepco spotkałam taką bluzę właśnie z edycji na walentynki i ona kosztowała 25 zł. To jest akurat rozmiar MK. Myślę, że będzie na nią dobra. Może jeszcze jej przymierzymy. I właśnie z takich rzeczy walentynkowych jeszcze wzięłam jedną rzecz. Jest to świeczka. Ładnie pachnie. Gdyby się dało, to moglibyście powąchać. Nie jest duża, więc będzie u mnie na komodzie. A teraz już chyba resztę rzeczy to są właśnie na toaletkę. Więc kupiłam taki pojemnik. Ja już mam taki pojemnik w domu, bo kupowałam właśnie do łazienki i bardzo fajnie on się sprawdza, pięknie wygląda. Jest taki minimalistyczny, a jednocześnie też ładny, tutaj ozdobiony. On jest plastikowy, a wygląda, jakby był szklany, no i na toaletkę też właśnie taki kupiłam. Oprócz tego z tej samej kolekcji wzięłam jeszcze coś takiego. A myślę, że też można sobie tutaj jakieś błyszczyki pochować albo inne rzeczy.
I również z tej samej kolekcji. Jeszcze, to jest chyba już szklane. Wygląda jak taki kubeczek, ale tak pomyślałam, że może na pędzle właśnie do makijażu. No i wzięłam też jeden właśnie pędzelek, bo mam oczywiście jakieś, ale już mam takie trochę zużyte, więc pomyślałam, że kupię jeden nowy. On jest dokładnie do pudru, właśnie lubię takie duże. I jeszcze wzięłam szczotkę, bo też mam w sumie grzebień, ale nie miałam szczotki w ogóle. Więc taka różowa. A i to właściwie nie są wszystkie moje zakupy, bo jeszcze zobaczyłam taki ładny, mały, uroczy talerzyk. On jest też właśnie z tej edycji walentynkowej z Pepco. I w sumie nie wiem, na co go wykorzystam, czy może na jakiegoś tea lighta, żeby położyć, czy może dla zwierzaków, może dla świnek, właśnie na jakieś smaczki, żeby nagrywać testery. Wykorzystam ten talerzyk, no nie wiem, ale bardzo mi się spodobał, nie był chyba drogi. W ogóle Wam pokażę może cenę. I 6 zł. I on był z Pepco, tak jak mówię, bo ta świeczka też była z Pepco i nie wiem, ile ona już kosztowała, 15 zł, więc ona trochę była droga, ale ona jest jednak bardzo duża. Te rzeczy chyba Wam nie będę mówiła cen, bo raczej nikogo to chyba nie interesuje. To nie jest akurat z Pepco, to kupiłam w takim sklepie też z różnymi rzeczami. A te pojemniczki to myślę, że raczej Was nie za bardzo interesuje. 10 zł. Też 10, więc to pewnie też kosztuje 10, nie 8. No ale w ogóle mi się bardzo podoba ta kolekcja w Pepco. Tych rzeczy takich na toaletkę, czy gdzieś do łazienki. No i to jest w sumie cały mój haul zakupowy. Jeszcze byłam na zakupach spożywczych, ale już Wam nie nagrywałam haulu, no bo nie miałam kiedy, jak właśnie przyszłam, no to jak to wpakowałam, no to już doszłam do wniosku, że nie będę Wam nagrywać, więc Wam tylko nagrałam taki haul właśnie z tych rzeczy już niespożywczych. Na początek na mojej toaletce położyłam właśnie ten pojemnik z biżuterią. Mam właśnie różne łańcuszki, charmsy, w ogóle bransoletki i wszystko inne. Ja zawsze miałam ten pojemnik na biurku, jeśli mnie długo oglądacie i pamiętacie. A teraz myślę, że biżuteria będzie pasowała, żeby była na toaletce. No i też położyłam sobie jedno opakowanie z perfumami.
Ten bucik ja naprawdę mam już od wielu lat te perfumy i one są chyba już tam na dnie, prawie się skończyły. Nie wiem, czy nawet w ogóle już nie, jeszcze coś tam jest na dnie, ale ja już bardziej to będę miała jako ozdobę. No bo one nawet jakbym wykorzystała tą resztkę, która tam została, to ten bucik myślę, że sobie zostawię, bo wydaje mi się, że on bardzo ładnie wygląda. I ja tutaj wszystko szykuję, chociaż nie mogę tego papieru odkleić, ale w ogóle Majeczka przyszła. Maja, przymierzymy tę bluzeczkę walentynkową. Czy będzie na Ciebie dobra? Ja tutaj na razie do tej szafki włożę sobie kosmetyczkę. O, i też pędzle. Nie wiem, czy one będą właśnie w tym miejscu, czy nie. I nowa bluza jest na Maję dobra. Mogłaby być trochę większa, ale ta L-ka, która tam była, to była stanowczo za duża, bo ja widziałam, że to była za duża. Więc myślę, że ta M-ka jest w porządku. Możecie pisać w komentarzach, jak Wam się podoba Majeczka w nowej bluzie. I tak wygląda moja toaletka już. Ułożyłam na niej wszystko. A więc tu na dole widzicie jest ten pojemnik. I w tym miejscu mam różne pędzle, błyszczyki. Tusz do rzęs, ogólnie rzeczy do makijażu. To jest też szczotka. Tu Wam pokazywałam ten pojemnik na biżuterię. Perfumy, tylko w sumie jedno opakowanie. Ale tu mam waciki. A na tej górnej półeczce różne kremy, właśnie one są z kalendarza. W szufladzie to też nic specjalnego nie mam, bo ja ogólnie nie mam aż tak dużo kosmetyków, więc tu mam tylko w kosmetyczce te mniej używane kosmetyki, no i kremy. I to jest właściwie wszystko. Jeszcze Wam pokażę, jak wieczorem świnki bawią się. To się nazywa chyba kula sianula. To jest taka piłeczka, która jest wypełniona siankiem. I widzicie, Lusia z Tosią bawią się. Melcia w tym czasie je sobie sianko z paśnika. No a Lusia z Tosią walczą o tą kulę. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.